Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Tomek, kanał Bayern z Detektorem. E, dzisiaj jestem w Polsce na urlopie. Widzicie to pole za mną, tutaj będę próbował szukać. Także życzcie mi powodzenia. Mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć na polskiej ziemi. Ja nie przeciągam już, jeżeli Wam się film będzie podobał, zostawcie coś po sobie, będzie mi bardzo miło. A ja zabieram się za kopanie, może coś tu wyjdzie. <laughs> No i wszedłem na pole, wykopałem kilka śmieci, może trzy cztery sygnały, no i piąty sygnał, jest coś okrągłego. W końcu zobaczmy sami. Pierwsza moneta chyba na polskiej ziemi, na urlopie. <laughs> O, tutaj z tego dołeczka, tutaj jest. Ale co to jest? Dajmy tu delikatnie w spodnie. Podejrzewam P R L-a. Ale jest jakaś zielona patyna. Ciężko stwierdzić. Może go przeczyszczę trochę i dam wam znać. No i po doczyszczeniu niestety nic tu nie jestem w stanie na razie zauważyć. Ale na podsumowaniu e, postaram się ją bardziej doczyścić. Jest to na pewno moneta, ale chyba jakiś wycierus. No i zaraz e, po tej monecie kilka śmieciowych sygnałów. Teraz wpada część od harmonijki. Także jak to mówią, e, tam gdzie wychodzą takie rzeczy, muszą być jakieś monetki. <laughs> Zobaczymy. Na razie jedna wpadła. Czekamy na więcej. <laughs> No i słuchajcie, pogoda jest świetna do chodzenia. Na razie znaleziska nie dopisują. Oprócz tej jednej monety nie mam nic. Teraz fajnie zabiło, osiemdziesiąt sześć sygnał. Już miałem mały zawał, ale zobaczcie sami, co to jest. Patrzcie, myślałem, że będzie to jakieś sreberko, ale jest to bardzo leciutkie aluminium. Nie wiem, czy to jakiś guzik był, czy po prostu takie zdezelowane, jakieś dziesięć groszy z P R L-u, czy coś takiego. No ale nic. Jest krągłość, ale wygląda jak taki Rzymek trochę. <laughs> Ale bardzo lekkie, także to jest chyba aluminium. Jakieś zdezelowane dziesięć groszy P R L, coś takiego.
No i moi drodzy, długo, długo nic. I w końcu widzę, jest coś innego niż kapsel albo nie wiem, albo jakieś druty i tak dalej, które dają dobre sygnały, a trzeba je kopnąć. Kto chodzi, ten wie. No ale mam coś innego w końcu niż śmieć. <laughs> Także już wam pokazuję. Ja już to widzę, fajnie, cieszy mnie to, bo lubię takie rzeczy znajdywać. Patrzcie tu, tu z tego dołeczka. I co my tu mamy? Jest Bozia, jest medalik. Fajnie bił. Także weźmiemy go sobie. Delikatnie obczyszczę z tego błotka. Ale jest piękny. Aluminium. Aluminium, ale jest piękny. Super. <laughs> Czekajcie, obczyszczę. No i obczyściłem. Jest tu wizerunek Jezusa. Serce Jezusa, bądź moją miłością. Druga strona troszkę nieczytelna, ale no jest super. <laughs> Takie coś cieszy. Lubię znajdować medaliki, także będzie i polski do kolekcji. <laughs> No nic, lecę dalej. Jeszcze kawałek zostało do przejścia. Widzicie, przy samej autostradzie trochę huk. Ale co? Jadę dalej. Pakuję do moneciarki i lecę. No i słuchajcie, jest następna krągłość, patrzymy. Kurde, zaczyna się coś dziać w końcu, ale no jeszcze dwa pasy mi zostały i no i będę kończył to pole, ale jeszcze z tyłu jest łąka, także no zobaczymy. Ale patrzmy, co to wyszło. Duże, zielone, wygląda obiecująco. <laughs> Patrzcie, widzicie to? Co to jest? Guzik? To chyba nie jest. Cienkie. Czekajcie. Jest trochę błota. Dajcie, to troszkę przeszoruję szczoteczką i... Ale jest cieniutkie. Krzywe. Albo guzik, albo coś starego. No i znowu słuchajcie, znowu słuchajcie, nie jestem w stanie tego w żaden sposób zidentyfikować póki co.
Jest to bardzo cienkie, ale wy-, wytarte, wycierus, ale wydaje mi się, że to stara moneta. No niestety, póki co nie nadaje się do, do identyfikacji. Może jak coś znajdę, to wam tutaj opis, yy, opis zrobię. No nic, ale jest. Coś starego. No i słuchajcie, była gdzieś godzina bez sygnałów. Ale co, no nie, pod, nie można się poddawać, kurde, ale tych much lata. Nie można się poddawać i cały czas tutaj trzepie to pole. No i wyskakuje krągłość, także zobaczmy sami, może uda się tym razem coś odczytać z tej monety. Tutaj wyskoczył. Co to jest, też nie widać, zapatynowane. Czy to P R L, czy coś innego. Hm. Dajcie momencik, szczota wiedzie, zobaczymy. No i słuchajcie, tą monetę <clears throat> udało mi się doczyścić. Tutaj przebija dziesięć, z tyłu coś słoweńska, chyba dziesięć jakichś koron słoweńskich, coś takiego. Coś w ten deseń. Ale który rocznik nie jestem wam w stanie powiedzieć. No ale jest krągłość, najważniejsze. <laughs> Kończę na dzisiaj, były gdzieś trzy godziny kopania. Niestety no efektów takich jak się spodziewałem nie ma, ale pochodzone. Jak to mówią, liczy się wypad i było to co było. <laughs> No, ale fajnie. Małe poletko. Spodziewałem się więcej, jak wyszła ta moneta pierwsza. Niestety te dwie monety w ogóle nie do odczytania. Także no, zobaczcie sami. Zrobię tutaj podsumowanie i zawijam się do domu. Zaczynamy od śmieci. Jak widzicie, pełna torba rozmaitych przedmiotów. No ale to też trzeba kopnąć, żeby kopnąć takie rzeczy. Tutaj jak widzicie, no szału nie ma. Tu jest ta, te dziesięć koron zjedzone. To mi się wydaje przebija jakiś orzeł. Mi się wydaje, że to będzie austro-węgierska moneta. Jeżeli się mylę, to niestety to jest bardzo fajne, cienkie, ale nic na tym nie ma. Tu jest medalik.
Bardzo fajny, aluminiowy. Tu jest jakaś zdezelowana aluminiowa moneta. I to też nie wiem, co to jest, kawałeczek takiego czegoś. No nic. Mimo wszystko, jeżeli Wam się film podobał, dajcie, dajcie yy, znać w komentarzach. No i co, zostawcie jakąś łapkę, a my widzimy się już pewnie na, na jakichś wykopkach w Bawarii. Także dzięki wielkie, że byliście do końca i pozdrawiam.